A? No halo, znowu się coś rozłączyło.
Tak, słuchaj. Może teraz już się w końcu uda, bo już spokojnie sobie idę, także no, zacznijmy tą rozmowę tak, jak powinniśmy. No.
No.
Widzisz, jak to z Krzyśkiem jest. Przyjdziesz na chwilę, on chce tu jeszcze pogadać tam. Trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości po prostu.
No rozumiem, bo to jest osoba, która potrzebuje towarzystwa.
Ludziom nie starcza cierpliwości po prostu do Krzyśka, nie?
No ale to jest osoba, która jest samotna i potrzebuje trochę wsparcia.
Tak, a dzisiaj jeszcze jest taka historia właśnie, że oni się tam kłócili już od paru dni z Wojtkiem i Wojtek dzisiaj już nie wytrzymał i poszedł z komputerem gdzieś.
Jak osoba to...
I Krzysiek oczywiście, tak jak wcześniej się kłócili, to teraz wiesz, akcja jest, że co się stało z Wojtkiem, szukajmy Wojtka, może mu się coś stało, wiesz, i tak dalej, nie wiem.
Aha. Może przejmuje, no przejmuje się.
To jest właśnie ten paradoks u nich, że wiesz, że oni jak są razem, to się kłócą, ale potem wiesz, jak ten, bo mógłby się po prostu wyprowadzić, nie? A tam nie jest w stanie sam wytrzymać w domu, nie? Więc to jest... A jak jest, to wiesz, takie no, toksyczny związek można powiedzieć, nie? Niestety.
Ja wiem, o co chodzi. Dobra, ja mam do pana takie pytanie.
Tak, jasne.
Jako pan najbardziej inteligentną osobą, która na razie w moim oczywiście stwierdzeniu znajduje się w tym uniwersum szkolnym, tam gdzie pan przychodzi, oczywiście pan odwiedza ich tam nie tak często, pan się zajmuje innymi tam sprawami, w to nie będę się wtrącał, ale pan jako najbardziej inteligentna osoba, czy mógłby mi pan odpowiedzieć na pytanie, czy myśli pan, że ta sytuacja, która jest w tym momencie na uniwersum, to co wszystko się dzieje, powinno tak być?
Mhm. Mhm.
Czy to według pana jest wszystko dobrze poukładane?
Wiesz, to jest jak to w życiu trochę, nie? Że rozwiązania idealne czasami z różnych przyczyn nie są wdrożone w życie i dlaczego tak się dzieje, to jest, wiesz, inna kwestia, nie? Bo to ja pamiętam, już miałem wiele rozmów właśnie na temat z widzami szkolnej, o szkolnej. Wiesz, na przykład czasem ktoś tam jest ten kanał podjeżdżano, że on cały czas twierdzi, że lepiej by było dla Krzyśka, żeby Krzysiek był w domu pomocy społecznej i miałby tam ciepło, czysto i byłby zadbany, nie? No okazuje się, że nie. Bo akurat w Polsce te domy pomocy społecznej to jest no niezła patologia, tam wiesz, nie ma pracowników wystarczającej ilości.
No nie. No ja wiem, ja nie, to akurat to wiem, bo to też o tym, to żeśmy tutaj sprawdzali.
Tak.
Ale mi jeżeli chodzi teraz tak...
Wiesz, Krzysiek jest faktycznie tak bardzo specyficzną osobą, że ciężko mu jest tak w taki profesjonalny sposób pomóc, bo tu się nakłada jakieś tyle różnych historii, ja nie wiem, czy on jest w ogóle, wiesz, prawidłowo, że tak powiem, zdiagnozowany, nie? Bo to nie jest tylko kwestia na przykład, że wiesz, że jemu brakuje, nie wiem, załóżmy pieniędzy, nie? To nie jest kwestia pieniędzy.
Mhm.
Brakuje mu właśnie towarzystwa po śmierci matki, po śmierci brata, jak już sam został w domu, dlatego tego Wojtka przygarnął, nie? Brakuje mu po prostu, no jak on sam siedzi w domu, to wpada w jakiś tam rodzaj depresji, grozi wtedy, wiesz, że się powiesi samobójstwem i tak dalej, nie?
No to tak. Kogoś.
A jak siedzi z Wojtkiem, to się z kolei kłócą, o byle co nieustannie, nie? Więc to jest jakiś taki Ciężko to jak gdyby, wiesz, rozwiązać racjonalnie, nie? Bo i tak źle, i tak niedobrze, nie?
Rozumiem. A na przykład ze względu bezpieczeństwa
Mhm.
Krzysztofa, czy myśli pan, że tam jest wszystko dobrze poukładane? Te śmieci, oczywiście on zbieranie pozwala wyrzucać, nie?
Mhm.
Ale na przykład te ładowarki, ja pokazałem jednemu ze strażaków tutaj Branny Staszony w Larwiku, chciałem mu, zaprezentowałem mu zdjęcie, bo tam było na jednym filmie było pokazane, że on ma tam 5-6 ładowarek, podpięte pod zwykły przedłużacz, który Unia Europejska też już je wycofuje.
Mhm. Tak. Mhm.
Pan jest psychologiem, to pan chyba dobrze wie, że to jest zagraża bardzo niebezpieczeństwu, bo tam nie ma nawet włącznika, żeby to wyłączyć. I czy pan myśli, że to też jest takie odpowiedzialne, że tyle osób tam jest, co tam się dzieje i czy to...
Mhm.
Jeżeli pan to można pan...
Znaczy wiesz, przedłużacz ma ten wyłącznik, teraz nawet patrzyłem, nie? Tam w ogóle sam byłem świadkiem takiej sceny, że jak się jakieś spięcie w domu zrobiło, to są te układy elektryczne bezpieczników, skrzynka jest w domu i skrzynka na ulicy, nie?
Aha.
Także wiesz, kiedyś jak tam oni coś chyba podpięli, chyba kuchenkę tą elektryczną taką, która grzeje i jak ona zaczęła za duży pobór mocy brać, to po prostu ten automatyczny wyłącznik wyłącza prąd na całej posesji nawet, nie? Nie tylko w domu, nie? Więc to akurat jest to jakieś zabezpieczenie. Wiesz, no z Krzyśkiem to jest właśnie ten problem, że teoretycznie, no bo znaczy tak, miał tę sprawę w sądzie i wiesz, i wtedy sąd i MOPR stwierdził, że ponieważ on póki chodzi, póki ma leki, póki ma, wiesz, jakieś podstawowe zakupy zapewnione, no to nie ma podstawy jak gdyby, żeby go zamknąć przymusowo w tym domu pomocy społecznej, nie?
No to nie, no bo to nawet to też jest takie, jak pan powiedział, to jest w ogóle bez sensu, bo to oni w ogóle nie stoją w Polsce.
Znaczy, on tam bardzo szybko by się wykończył tak naprawdę właśnie. To jest problem, wiesz, to zależy właśnie z czyjego punktu widzenia jeszcze patrzysz, nie? Jeżeli patrzysz z punktu widzenia jego dobra, to on faktycznie, wiesz, on jest szczęśliwy w tym swoim domku, bo on się tam wychował, wiesz, mieszkał całe życie praktycznie swoje, jakieś tam świadome dorosłe i jemu tam to jest dobrze, nie?
A to przejście do tego domku, no on jest tam bardzo szczęśliwy. No ten domek wygląda jak wygląda, jest tam naprawdę masakrycznie, bo nie wiem sobie tam.
Tak. On to nawet właśnie, wiesz, dlatego tam nic nie możesz ruszyć, bo to dla niego już jest taki trochę coś w rodzaju skansenu, nie? Że tam...
Ale nie ma takiej możliwości osoby, które przychodzą, na przykład Sławek tam to robi, tam wszyscy zrobili, bo ludzie by pomogli, jakbyście zrobili live'a takiego dłuższego.
Tak. Mhm. Tak, a to wiele razy to była ta próba, wiesz, przecież to było go przekonywanie, że Krzysiek, dobrze, że ty się przyzwyczaiłeś, że tam kiedyś było tak, ale to już jest wszystko, już jest trochę brudne, stare, to można by zrobić remont, wiesz, zmienić to, nie? Wiesz, i to jest ten jego opór taki właśnie, to przyzwyczajenie do tego, że tak było To nie wiem, to narusza jego jak gdyby poczucie, wiesz, bezpieczeństwa, czy
No. Nie, mi się wydaje, że po prostu on dostaje takiej zapaści, nie, on dostaje taką, tak, to jest zapaść taka, że on wie, że on będzie musiał tam coś robić, nie?
kontroli?
Że on będzie musiał swoimi rękoma pracować, on nie ma po prostu na to siły, on nie chce mu się do tego przyzwyczaja.
Też, ale z drugiej strony pamiętam też, wiesz, takie motywy na przykład jak tam były te kawały, że ktoś mu tam oferował, że wejdzie ekipa i zamontuje mu, wiesz, panele fotowoltaiczne, żeby za prąd nie musiał płacić, nie?
Mhm.
I on właśnie doszedł do wniosku, że to będzie złe, bo obcy ludzie będą mu się kręcić po posesji. Wiesz, to tam tłumaczenie, że w sumie oni nawet do domu nie wejdą, bo to tylko na dach trzeba wejść, nie? Nie, nie, oni wejdą do domu, wiesz, tam wykradną różne rzeczy, dokumenty. Już tak kiedyś było, że ktoś tu przychodził i coś tam kradł. Wiesz, od tego typu jakieś opowieści, nie?
Aha.
Więc...
Czyli nie ma takiej naprawdę tak możliwości naprawdę pomocy Krzysztofowi, żeby poogarniać to wszystko, chociaż zrobić z niego jakoś, zrobić remont łazienki, zrobić remont domu i na przykład, i żeby to się zmieniło, bo teraz jak na razie to wygląda sprawa, jak dojdę do tego sprawy, tego mobbingu, tego hejtowania, to Krzysztof oczywiście jest znany z tego, dlatego ludzie chcą to oglądać i dlatego oni też, te ludzie pomagają, tam płacą na tych lajkach, na tym oglądają te filmy, bo on głupio gada, no ma tą chorobę i oni z tego żyją.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że ludzie też by płacili, jakby było czyściej, jakby było też gadał te głupoty, bo to się nie da zmienić.
Tak, jak ja tak przyszedłem, właśnie miałem taką nadzieję, że to będzie trochę tak, wiesz, na zasadzie takiego happy endu, że był brud, była melina, była patologia już w pewnym momencie, ale na przykład szczególnie ludzie z zagranicy, nie?
Ale
Zauważyłem taką tendencję, bo faktycznie ludzie z Polski wpłacają po 3 złote i go wyzywają, nie?
no to ja wiem, no.
Natomiast na przykład ludzie z zagranicy faktycznie wpłacą 100 złotych i napiszą wszystkiego najlepszego, panie Krzysztofie.
No tak, no tak.
Czy tam dla Wojtka tak wpłacają na przykład, nie? Powodzenia. Życzymy ci, żeby twoje życie zmieniło się, wiesz, na lepsze, nie?
Na przykład Wojciech Suchodolski niszczy Krzysztofa i to bardzo niszczy Krzysztofa tym ćpaniem, prawda, tym wąchaniem tego kleju. On go terroryzuje nocami, on go terroryzuje dniem, znęca się nad nim psychicznie, bo Krzysztof ma takie jakby dwujaźni półkuli mózgowej, gdzie najpierw ma dobry humor, potem ma zły humor. To też zależy, czy on się wyśpi, czy ma dobrze, czy nie, prawda?
Tak, tak, silność nastrojów, tak, jest coś takiego, tak. Tak. Od płaczu do śmiechu sekundę.
No właśnie, ale wydaje mi się, że Krzysztof Kononowicz był tyle czasu już w Polsce znaną osobą i z tego pośmiewiska ze wszystkiego, że teraz już ktoś powinien stępnąć nogą i powiedzieć, że koniec, przyszedł taki wielki Orgierdano, no, atakuje dobre osoby, na przykład pana tam atakuje, tam Meksykana też nie wtrącę, bo Meksykano sobie zasłużył tymi głupotami, co on robił w internecie, bo pan chociaż mogę przedstawić, pan moczu swojego nie pije, nie chodzi po dachach, się zachowuje, nie wyzywa mamy, nie tak.
Mhm. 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 No tak.
To pan robi swoją działalność, którą pan ma i pan chodzi Co pan robi, bo to jest pana prywatna sprawa. Mi chodzi na temat, na przykład taki temat tej szkolny, no pan przyjdzie, pojedzie z nim, nawet kupi gdzieś taniej te jedzenie, nawet coś pan mu tam pomoże, zawiezie go, coś zrobi, a inni tylko potrafią znaleźć te błędy, oni potrafią na przykład dopinać, uderzać pana. Sławka nie będę się wypowiadał, bo Sławek no też źle postępuje według mojej opinii tu, opinii paru osób, której go przedstawiałem tutaj z norweskiego grona, to widzą, że to też nie powinno tak wyglądać, bo ktoś na kimś zarabia, to powinno być ustalone, spisane, dogadane i Krzysztof powinien wiedzieć, jakie są zarobki, jak to wszystko wygląda, powinien wiedzieć, że za pewną kasę taką i taką powinno być wszystko popłacane i na przykład tę resztę kieszonkowe powinno iść do Krzysztofa, prawda?
Wiesz, to jest właśnie problem, że mówię, ponieważ Krzysztof też czasami jest niewdzięczny tak naprawdę, więc wiesz, patrząc z perspektywy, to zobacz, to Sławek z Jackiem są jedynymi osobami, które od roku prowadzą mu ten kanał, bo poprzednio Meksykano chyba faktycznie jakoś tam bardziej to prowadził. I te wszystkie filmy i zyski jak gdyby to Meksykano załatwił, tak? No i oni jak gdyby zaoferowali lepsze warunki, mi się wydaje.
Mhm.
Dlatego Krzysiek na to przystał, bo Krzysiek też nie jest taki niemądry, jak się ludziom wydaje, nie? I jemu, tak.
No nie, no to każdy wie o tym, no to każdy o tym wie, tylko mnie na przykład,
Jemu bardziej to odpowiada. Wiesz, tak zacząłeś też o tych zmianach, to powiem ci szczerze, jakieś tam te zmiany, to, że na przykład Krzysztof zgodził się na wymianę tego dywanu, w ogóle i gruntowne odkurzenie tego pokoju przy okazji, no ja ci powiem szczerze, jestem pod wrażeniem, bo to jest, wiesz, ciężka praca faktycznie tego Jacka, który tam prawie codziennie przychodzi.
no pamiętam, to też dla mnie szok, na tak. Tak.
Jakoś go namówił, nie? Do tej pory nikomu się tak na taką poważną zmianę nie udało. Najpoważniejsza zmiana, czyli wymiana w tym pokoju, gdzie oni non-stop przebywają, na okna drewnianego, które tam, wiesz, w zimie to wiatr hulał i w ogóle tragedia. Na te plastikowe szczelne, to dzisiaj Krzysiek ich, wiesz, przy każdej okazji, przy każdym pytaniu twierdzi, że to było bez jego zgody i to jest w ogóle granda i on jeszcze tą firmę, co to zrobiła, wiesz, tam chciał skarżyć i tam jakieś problemy robić w tej firmie, nie?
Ale to jest właśnie ta choroba, nie?
Także
To jest choroba, to jest choroba.
tak, niby mówią wszystko dobrze, ale to bez mojej zgody było, nie?
To,
Więc wiesz, no.
no wtedy był w szpitalu, no lepiej,
On był wtedy w szpitalu, dokładnie. I to okno jeszcze tam...
żeby okno było zrobione.
Tak, i to okno jeszcze zostało wybite, więc wiesz, to po prostu zupełnie nie, takie nieracjonalne podejście, nie? Bo kto inny by powiedział, wiesz, taka normalna osoba, której udzielasz pomocy, powiedziała, dobrze, dziękuję, zapłaciliście za to, jest lepiej, nie? Dziękuję, nie? <laughs> A u Krzyśka jest zupełnie inaczej, nie?
Więc to jest właśnie ten problem.
No tak, no bo to jest jego rezydencja, to jak to mówią, to jest jego plac zabaw i oni muszą się tym oni zajmować, prawda? Znaczy on się musi tym tylko zajmować, nikt inny nie ma prawa do niczego, do pracy. I to jest właśnie ten problem, że jeżeli on by tylko pozwolił, to naprawdę mógłby mieć lepsze życie, wrócić do tego stanu czystości, gdzie on się mógł czuć lepiej i może by nawet i dłużej przeżył, może by dłużej i lepiej się poczuł przez tą czystość, że jakąś tam zmianę, że mógłby po prostu wykąpać się jak człowiek, bo mi się nie wydaje.
Tak. Ech, to wiesz, ja nawet takim pokazywałem mu ten prosty przykład rolników Podlasia, bohaterów takiego serialu w telewizji, gdzie tam ludzie na fali ich popularności przyjeżdżają do nich, przywożą im różne rzeczy, prezenty, płacą za zdjęcia, za kubki, za koszulki, za wizyty, za możliwość posiedzenia na podwórku, nie? Mówię, Krzysiek, zobacz, ty jednak mimo wszystko potrzebujesz kontaktu z ludźmi, nie? Jak siedzisz sam, to się nudzisz, jest ci przykro i tak dalej, nie? Więc spotykałbyś się z widzami, oni by ci się odwdzięczali jakimiś tam prezentami, drobnymi wpłatami, ty byłbyś zadowolony, oni by byli zadowoleni, miałbyś zajęcie, nie nudziłbyś się, nie?
No tak.
Może takie zmiany drobne, o których ty mówisz, też by przy okazji tam wyszły, bo tam cały czas są jakieś propozycje, że ktoś przyjeżdża, na przykład mówi, no słuchaj, ja mam na przykład, nie wiem, tam do oddania starą wersalkę, nie? Czy coś takiego, nie? No i to potem, wiesz, się rozbija o to, że Krzysiek nie odbierze telefonu, Krzysiek nie otworzy bramki, bo nie ma humoru dzisiaj, nie? No i ktoś mówi, no kurczę, no wiesz, no z dobrego serca chciałem pomóc, no ale no się nie da, nie? No bo wiesz, na siłę przecież tego mu nie zrobię, nie? To trzeba wynieść starą wersalkę i wnieść to.
Ale pan ma nad nim, ja nie powiem, że taką władzę, ale pan i Jacek, tak jak Jarek czy Jacek od Salona,
No nie, właśnie to jest problem, bo wiesz, bo ja go woziłem do tych rolników Podlasia po to, żeby pokazać, jak to działa, żeby zobaczył, wiesz, nie? I nic, jego to nie przekonało, nie? To jest właśnie dramat.
też by macie dar przekonania, żeby mu pomóc, powiedzieć, słuchaj, teraz sprzątamy tą zimną kuchnię, czy jak to się mówi, i powolutku, powolutku do celu iść, ale za to go nagradzać, prawda?
Mhm.
Jeżeli by Jacek tam zrobili, tam raczej Sławek z tym zrobiliby lajta i na przykład uzbieraliby na tym lajcie 1500 zł i by wyciągli te pieniądze i na przykład powiedzieli: Krzysztof, za każdy pokój płacimy ci 200 zł, jak możemy go posprzątać razem wszyscy, to on by to zrobił, bo on by był nagradzany.
Mhm. Ty, może jest w tym jakiś pomysł. Mówię, dzisiaj go pytałem o te lajty, to powiedział, że on nie chce robić lajtów, bo na lajtach go obrażali i nawet, że zakaże robić te lajty Wojtkowi, bo teraz na lajtach Wojtka jego obrażają. Więc
No tak, ale to jest całe życie go obrażali i na początku, on był w takiej prawdziwej biedzie, gdzie mu nikt nie pomagał i on nie miał naprawdę co włożyć do garnka, to on z tym problemów żadnych nie miał.
tak, całe życie masz rację, dokładnie. Mhm. Tak. Mhm.
Bo wtedy wiedział, że jest ciężko, teraz wie, że ktoś przyjdzie, że mu da, że mu po prostu coś kupi, opłaci, że pan go weźmie na obiad, za 100 zł kupi mu obiadów w jakimś tam sklepie albo tam w jakiejś restauracji, gdzie on sobie mógł nabrać tego dużo i on wie, że będzie miał co włożyć do buzi.
Mhm.
Jeżeli go by cisnęło trochę, to on by dalej wrócił do tego i bardzo dobrze, że on zrozumiał, że on nie może tak się wyzywać, bo to jest ten mobbing, który on nie powinien na nim siedzieć, bo to jest osoba chora i potrzebująca pomocy.
Tak.
Ale mi się wydaje, że powinniśmy, nie powinniśmy my, tylko państwo powinno, gdzie wy tam jesteście, jesteście bardzo ten, zacząć od pomocy mu w czystości domu, higieny tego wszystkiego, nagradzając go, bo jest on jak dziecko, da się lizaka, to coś zrobi, prawda?
Mhm. Mhm. No wiesz, powiem tak, próbuję na przykład. Myślę, że Jacek też próbuje, ale wiesz, decyzje często zachowania Krzyśka to jest właśnie problem, że one nie są racjonalne, nie? Bo gdyby był racjonalny, to tak, on by się zachował tak, jak tego oczekujesz, no. Powiedziałby super, chcecie mi pomóc i jeszcze chcecie mi finansowo w tym pomóc, żeby, wiesz, posprzątać dom, zrobić jakiś drobny remont, czy nawet, wiesz, żeby to czystość po prostu utrzymać, nie?
Ale on nie zrozumie, bo jeżeli pan by pogadał z tym i powiedział, słuchaj Krzysiu, tam Sławek by zrobił lajty, 2, 3, pan by zrobili, zebrali i by powiedział, słuchaj Krzysiu, dzisiaj robimy zimną kuchnię, dostajesz 200 zł, my sprzątamy, pomożemy, pan przyjeżdża, tam przyjeżdża ktoś i pomagają, prawda, stali tam bywawcy.
Nie. Mhm. Mhm.
No i sprzątamy, prawda? No i on mówi, dostaniesz 200 zł, wyrzucamy stare śmieci, tam tylko pogarniamy, tam wystarczy wyrzucić śmieci, już będzie ładniej, trochę umyć na początek.
Mhm.
I on by się cieszył.
Mhm.
Krzysiu, pomożemy ci na dworze posprzątać, wziąć trochę w garść, pomóc mu, żeby to wyglądało inaczej.
Mhm. Wiesz co, słuchaj, musimy zrobić teraz 5 minut przerwy, ja też zawieszę rozmowę i wrócimy do rozmowy, bo muszę wziąć sprzęty i zaraz będę jechać autem, to pogadamy jeszcze, jak masz ochotę.
Dobrze, bo ja teraz też jestem w drodze na autostradzie, ja zadzwonię do 10 minut, dobrze?
Dobra, dzięki, to do usłyszenia, na razie.